Cześć wszystkim, ja jestem Sou, a to jest oczywiście Pole Bitwy 3. Dziś nie ma intra, bo dawno nie było Pola Bitwy, od razu rozpoczniemy sobie pogadankę tutaj na różne tematy, zwłaszcza że gracze dopiero wbijają. Dałem info oczywiście na Facebooku, ale od razu wlazłem na serwer i jakby wcześniej nie informowałem, że coś może się szykować, więc zakładam, że ci gracze będą powoli dość wchodzić, ale się zbiorą. O czym chciałem dziś powiedzieć? Wczoraj mieliśmy rekord widzów na Twitchu. 2050 osób, zaokrąglę. Twitch pokazał mi 2048, ktoś twierdzi, że było 2051. Jak koleś mnie zabije z transportera, to go zabije admin chyba, bo tu jest no tanks. No i tyle było osób. A co streamowałem? Streamowałem grę Mój Wymarzony Chłopak, część druga, Kocha, nie kocha. No po prostu hit. Zastanawiałem się, czy tego dzisiaj nie nagrać, ale stwierdziłem... No nie, no a co za akcja, koleś chyba miał 2% mu zostało. O 1%, no, cały soushibo. No, ale stwierdziłem, że nie, że chyba wezmę to, co na Twitchu nagrywałem, po prostu, wiecie, tam przerobię to tam i wrzucę, powycinam jakieś nudniejsze kawałki i wrzucę to na YouTube'a, żebyście mogli zobaczyć tak to bardziej trochę takie w atrakcyjniejszej formie, czyli skrócone po prostu. No, ale ogólnie fajnie. Ostatnio bardzo dużo osób na Twitch zagląda. Zaczęliśmy się nawet zastanawiać, z czego to wynika, no bo popatrzcie. Kiedyś na przykład rok miał góra tam 3000, to już było dużo, 4000 widzów. A nagle się okazuje, że ma 6000 widzów, tak? I to nie jest tylko, że rok ma 6000 widzów, tylko przy roku, wiecie, w trakcie tego jak rok ma na przykład powiedzmy te 3000 widzów czy 4, w tym czasie Graba ma 2000 widzów, ja mam 2000 widzów i jeszcze tam inni mają po 1000. Strasznie dużo osób, ponad 10 tysięcy osób na Jaroku wyświetla, a to są tylko te takie, wiecie, to jest tylko kilka tych streamów zaprzyjaźnionych. A jak zauważyliście na mojej stronie, albo ktoś nie zauważył, na www.soushibo.pl, gdzie to kurna są przeciwnicy, tych streamów polskich jest naprawdę dużo. Ja sobie nie zdawałem sprawy, że tak dużo jest Polaków, a to wynikało bardziej z tego, że jakby ciężko, ciężko się wyszukuje po narodowości na Twitchu. Gdzieś tam widziałem taką opcję, ale ona nie jest taka bardzo łatwo dostępna, że wiecie, że sobie dwa kliknięcia, nie i jest. To tak nie działa. Czekajcie, no gdzie są? O, fuck! Jak się skrył, jak skrzat, jak grzyb. So, zrób vlog o dziewczynach. <laughs> Przez samo H. No to ładnie. No i takie życie. O kurna, co to jest za broń? Dobra, damy radę.
Zobaczymy. No i zastanawia mnie to, zastanawia mnie to. Myślę, że tak. Myślę, że bardzo się do tego przyczyniliśmy jednak. Tutaj Rok ze swoją stroną. Ja mam nadzieję, że ze swoją też. Bardzo dużo jest odwiedzin na stronę, tam no, ludzie na live'y zaglądają. No non-stop siedzi tam jakieś 20 osób i sobie przegląda te live'y. Do tego jeszcze grupę na Twitchu uruchomiłem i wydaje mi się, że dzięki takim działaniom w końcu zaczęło się coś takiego tworzyć, że można mówić o takiej polskiej scenie Twitcha, tak? Że w końcu nie jest tylko... Fuck, kurde, zła decyzja. Mogę nie rzucać granata, tylko strzelać. Nie jest tylko tak, że jest tam Wąziu, prawda, i jakiś Rok, co ten, nie jakiś tam Minecraftowiec co odpali, tylko jest dużo tych ludzi i zaczynacie dostrzegać też te osoby, które mają mniej widzów, ale już są rozpoznawalne, tak? Mają 100 widzów, mają 150 widzów maksymalnie, a mimo to ich znacie, bo gdzieś tam widzieliście ich streama, zaglądacie też, jak się kończą streamy, te takie największe, które chcecie oglądać, to też sobie na te mniejsze zaglądacie. Oczywiście najfajniejsze jest to, że nie oglądacie tylko tych największych, tylko też te mniejsze, bo to jest ważne, żebyście potrafili sobie wybrać coś dla siebie, żebyście takie mieli swoje zdanie, tak? Oglądali dobre rzeczy, dobre gry, to co was nie interesuje, a nie to co oglądają wszyscy. Nie tak, że wiecie, że oglądacie, bo nie wiem, bo przyjdziecie do szkoły i wasi dwaj koledzy będą mówić o tym, co się działo na streamie, a wy nie będziecie wiedzieć. Naprawdę te nasze główne mainstreamowe streamy, to jest moje ostatnio, tak stwierdziłem, że coś takiego istnieje. Mainstreamowe streamy są czasem średnie, no to jest normalne, że są czasem... Co to jest? Czy ja w ogóle kogoś zabiłem w tej grze jednego? One nie są zawsze zajebiste, tak? Czasem są fajne. Ja jak na przykład robię Trybunał Śmiechu, uważam, że to warto sobie zobaczyć. Trybunał Śmiechu jest śmieszny. Albo wczoraj właśnie ten mój wymarzony chłopak, starałem się właśnie pokazać grę, której normalnie byście nie zobaczyli, tak? Żeby była beka, bo to naprawdę sytuacja... I co, zabiło go, czy nie? Admin go zabije? Nie mówcie mi, że go nie zabije. O, może to ten serwer jest taki zryty. No nic, i tak wygrywa mój team. Tylko ja nic w tym nie pomagam. Widzę, że jakiś Rafiki tutaj ciśnie ostro. I o czym ja gadałem? Aha, że starałem się taką grę pokazać. I to jest też fajne, że możecie na tych streamach na żywo zobaczyć jakąś grę i się o niej czegoś dowiedzieć. Możecie zapytać na czacie o nią. Jak coś ogarnia czata. Większość mniejszych streamerów właśnie ogarnia czat, bo jest łatwiej odpisać, jak pisze kilka osób, niż jak pisze kilkadziesiąt, więc to jest atut tych streamów, że jeśli na nie zajrzycie, to macie bardzo dużą szansę, że na wasze pytania padną odpowiedzi albo coś, co chcecie zobaczyć w grze. Streamer wam... Fuck, no ile można? Nie dosyć, że nie mogę nikogo znaleźć, to kurde, jak wyjdę, to mnie zabiją. Streamer wam to pokaże, tak, bo Bo tak, bo ma na to czas, bo jakby bardziej poświęca się tym widzom. I tutaj nie miejcie zarzutu do dużych takich streamerów, jak na przykład właśnie Rock, że on już tego czatu nie za bardzo czyta, po prostu on ma taką masakrę na czacie, że nawet ci, co go oglądają, to już nie czytają czatu w większości, znaczy no może nie w większości, ale sporo osób po prostu już ma to gdzieś, bo tam na czym czasie po prostu taki spam leci, że nie ogarniesz. Czy ja rzuciłem swojego? Nie. Dobra, idziemy tutaj. Tam widzę na minimapie kolesi jakiś, ten czołgiem kurna stanął. Nie idziemy tutaj. Dobra. Ciekawe do ilu jest. Dobrze, że wygrywamy, mimo tego, że nic nie zabijam. Przynajmniej będę się mógł poszczycić zwycięstwem. No to ciekawa sprawa. Co jeszcze bym chciał o streamach powiedzieć? Aha, powiem wam może coś o tej mojej grupie, którą na Twitchu zrobiłem. Trochę się o to starałem. Pierwszy raz o grupę zapytałem już jakieś, nie wiem, 2 miesiące temu, 2 miesiące temu chyba. I mi odpowiedzieli, że niestety mam za mało widzów jeszcze, za mało oglądalność, żeby tutaj grupę tworzyć. Ale sobie zapisałem, jakie tam wymagania. Tam po prostu trzeba określoną ilość widzów mieć online. Ileś godzin muszą ci widzowie miesięcznie oglądać i wtedy... Czemu ja nikogo nie mogę zabić? To mi wytłumaczcie. Z jakieś cheaty, kurna. No i tą grupę założyłem i powiem wam, że chcę z niej zrobić taką, mam nadzieję, neutralną, że mi się to uda. No co ja robię? Skąd ten koleś mnie... Gdzie on jest? A on tu leżał, jaki typ. Mam nadzieję, że uda mi się taką neutralną grupę zrobić. Po prostu to nie jest tak, że ja tam dodaję swoich znajomych. Jak zobaczycie na tą grupę na Twitchu, ona się nazywa Polskie Strumiki. Zresztą wejdziecie na mój kanał Moskita, Nexosa, Flamiego, Gorgona czy kogoś tam. Nie, no nie mogę po prostu. No jeden kill mam, 7 zginięć. Co to ma być? A ci kolesie kurwa siedzą, tylko kucają i strzelają do ludzi, co się ruszają. No. To zobaczycie, że tam są bardzo różne osoby. Może się rzuca w oczy to, że te największe osoby to są akurat osoby, które ja znam. Ale to nie jest moja wina, że inne duże osoby się po prostu nie zgłaszają. Ta grupa jest otwarta, wystarczy wysłać maila. Nie trzeba tam prosić, błagać mnie, czy jakiś nie wiadomo warunków spełniać. Trzeba tylko streamować po polsku i mieć, dałem minimum 5000 tych, 5000 view, oglądnięć kanału, żeby po prostu takie dwudniowe kanały wywalić, bo to kurna nie chce mi się maili ogarniać od tych typów, co nawet jeszcze nie odpalili Twitch, tego XSplita czy tam OBS-a, a już kurna chcą być dodani do grupy, nie wiadomo po co. No, więc to jest grupa dla wszystkich, bez względu na to, czy mnie znają, czy mnie nie znają. No, ale wiecie, jak to jest z dużymi youtuberami.
Oni się nie lubią, oni wiecie jak to, nie lubią się prosić, a dla niektórych wysłanie maila to jest proszenie się. Więc ja nie wnikam, po prostu będę czekał sobie. Ci, którzy wyślą, to wyślą. Ja znajomych Moskita, Gorgona, Flamiego, Nexosa po prostu zaprosiłem do tej grupy, bo chciałem ją jakoś rozpocząć, żeby tam było kilku większych streamerów, po prostu, bo bez większych streamerów taka grupa jest trochę średnia, wiecie, bo najważniejsze jest to, żebyśmy jakby swoją tą dużą ilością osób na streamach potrafili ściągnąć ludzi na tą grupę, którzy oglądają, tak, i którzy te mniejsze kanały też będą mieli okazję zobaczyć i może na nie przejść i zaglądać. Nam się żadna krzywda nie stanie, jak ja mam te tysiąc widzów, to jak mi tam kilkudziesięciu widzów przejdzie na inny stream, to nic mi się nie stanie. I tak samo jest z YouTube'em. Warto robić filmy z innymi, bo po prostu ten kanał wasz wtedy i ten kanał drugiej osoby, wasi widzowie po prostu się jakby jest takie wymieszanie widzów, tak, przepływ widzów i to jest bardzo dobre. To zawsze, zawsze, zawsze jest dobre dla obydwu stron. Nikt na tym nie traci. No, to wam chciałem powiedzieć. No, co za koleś psychiczny, kurno. No i ten, i masakra jakaś. 33 kile, ale ten koleś nabija, bez niego byśmy byli najgorsi na świecie. I tak to jest z tą grupą, że systematycznie dostaję kilka maili dziennie. Połowa z tych maili to są osoby, które po prostu, którym trzeba podziękować od razu, bo nie spełniają tych podstawowych warunków, czyli tego streamowania. Na przykład nie streamują, streamują od wczoraj, tak? No jest takie coś dziwnego w ludziach, że odpalają streama i już chcą mieć widzów, bo on ma jednego widza, to on nie będzie streamował, nie? No kurde, każdy z nas zaczynał jakoś tak ciężko. Nawet ci, którzy na YouTubie działają, to mieli przerąbane. Bo Twitch to jest co innego niż YouTube i kurna, ściągnięcie widzów na Twitcha z YouTube'a też nie jest takie proste. Pamiętacie, ja zaczynałem, to miałem z kilkudziesięciu widzów. Ci, co pamiętam, potem miałem, a subskrybentów miałem już na YouTubie kilku, tam nie wiem, 12 tysięcy czy coś. Tak? 8 tysięcy, nie pamiętam, no ale miałem widzów mało, potem miałem 100, 150, potem miałem 300, 600 chyba gdzieś jak SimCity streamowałem, potem znów miałem mało. No to tak to jest, no tak to jest na Twitchu. Trzeba sobie to community budować, trzeba robić streamy regularnie dość, fajnie te streamy robić, z widzami pogadać i wtedy to owocuje tym, że na sam koniec macie już tego Twitcha dość rozwiniętego.
Chociaż i teraz wbrew pozorom, co niektórzy sądzą, to nie oznacza, że będziecie nagle mieli jakieś duże zarobki. Podam wam przykład z wczoraj. Pamiętacie, miałem wczoraj 2000 widzów, rekord widzów na Twitchu, tak? Teraz zastanówcie się chwilę, ile mogłem zarobić wczoraj, tak? Streamowałem 3 godziny z kawałkiem, mając przez większość czasu 1500 do 2000 widzów. No, teraz jest wasze kilka sekund, żebyście się zastanowili. O, fuck. Trochę ich tam wychodzi. Dobra, to wam powiem. 3,5 dolara. 3,5 dolara to jest mój zarobek z wczoraj, czyli z środy. No i jak dla mnie, jeśli chodzi o taką ilość widzów, tak, taki stream, no to to jest śmieszna kasa, naprawdę. Powiedzmy sobie szczerze, 1500 widzów, 2000 to nie jest łatwo zrobić. To kilka osób w Polsce potrafi coś takiego osiągnąć na naszym tym, no może kilkanaście, nie? Licząc tam wszystkie te communities, no, Minecraftów i takich innych, nie? Co robią raz na jakiś czas, gdzieś tam na YouTubie zapowiedzą, to jest dużo widzów. Kurde. Wygrywamy, wygrywamy. No fuck. Co ten koleś zrobi? Dobrze, że nie umie strzelać. No to sobie możecie wyobrazić. Znaczy problem polega w tym, że ja streamuję wieczorem, a reklamy z tego, co zdążyliśmy z Grabą odkryć, włączają się w nocy. O 12 chyba. To jest, wiecie, to działa pewnie jak system komputerowy. Czyli kiedy pan zamawia reklamę? Zamawiam reklamę w tym tygodniu, tam przez cały tydzień, 7 dni, płacę tam, nie wiem, powiedzmy $500 dziennie chcę wydać na tą reklamę. Każdego dnia chcę wydać $500 dziennie. I oni włączają, że każdego dnia jest $500. A dzień się kiedy zaczyna? Każdy komputer wie, kiedy dzień się zaczyna. Godzina 12 wybija, dzień się zaczyna i te reklamy zaczynają lecieć. No i sobie teraz wyobraźcie, że te osoby, które streamują w nocy, rano i po południu jakby te $500 wykończą. No i koniec. I już nie ma reklam na wieczór. Tak to działa z moich obserwacji. No. I z tego, co mi wiadomo, nie wiem, czy Twitch tu chyba nie ma zamiaru nic zmienić, bo dla nich to nie ma różnicy tak naprawdę. Kto zarabia, tak? Dla nich jest ważne, żeby te reklamy poleciały i żeby reklamodawcy byli zadowoleni, że one się włączyły, a że one się włączą w nocy, nie ma to dla nich żadnego znaczenia. No, ale tak czy siak, na razie się na GameCredsa nie przerzucam. Nie mam takiego zamiaru, bo... Znaczy, walczę ciągle z myślą o tym, bo jakby tam trudniej to community zebrać. Jedyne, co nas ratuje w tym momencie, to jest strona Jarok, na której można w miarę normalnie tego GameCredsa oglądać z czatem i tak dalej. To jest spoko, ale jednak na GameCredsie kurde, no, po większości, ja jebie, co ja robię? Większości widzów nie ma, bo w ogóle nie wiedzą, że jest stream, tak? To jest podstawowa sprawa. Ci, którzy się dowiedzą, to tam posiedzą, coś im polaguje, wyjdą zaraz. Tak.
Co chciałem powiedzieć? No i tak jest to takie trochę smutniejsze, wiecie, no. Ja niby gram w to samo, bawię się tak samo przy graniu, ale patrzę na ten czat, tam jest mało osób, nie piszecie do mnie tak dużo, a dla streamera jest ważne to, żeby, wiecie, żeby mieć dla kogo streamować. Im dla większej ilości ludzi streamujemy, tym bardziej się cieszymy po prostu, że dużo osób nas chce oglądać, czyli to, co robimy, jest fajne, że chcecie to oglądać, cieszycie się, że to jest to dla was jakaś rozrywka, tak. No, a mógłbym siedzieć na tym GameCrecie i kasę jakąś tam robić, nawet niezłą z tego, co zauważyłem, ale zobaczymy, jak to się rozwinie. Tymczasem ja zmieniam mapę i idę ją wkleić na Facebooka, żebyście też mogli dołączyć do gry. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym odcinku z Pola Bitwy 3. Pa, pa.